No witajcie moi drodzy. W końcu przyszedł ten czas, żeby się wyprowadzić <laughs> z samochodu. Walizki już przygotowane. Samochód czeka do wypakowania. Kurczę, na razie póki co <laughs> deszczyk sobie pada. Ech. No nic, no na szczęście sobie uprzednio sobie włączyłem sobie ogrzewanie postojowe, żeby mieć ciepło, miło, przyjemnie podczas pakowania się. Dwie walizki chyba starczą, co? <laughs> Kurde. Oj, biedaku, biedaku. Się łezka ronić. No ale co poradzić? Trzeba, trzeba, trzeba. Dobra, to będziemy zaczynać się wypakowywać. No też tak patrząc, trochę tego będzie, no. Tutaj może na górze nie ma tak za dużo. Dronik, subwoofer, drukarka. Takie małe, przyziemne rzeczy. No co tu z boczków. Tutaj torebki to raczej się przydadzą. Leki moje takie do śniadania. Ua. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Trochę tego czyków jest. Tu dokumenty, plomby, światełeczka. Tutaj też pościel. Kurde. Z boczków, schowków, moich przyborów w razie jak coś by się stało, jakieś tam lutownice, nie lutownice. No i oczywiście, kurczę, tu trochę tego będzie. No nic. Trzeba zacząć. Kurde. Elegancko, elegancko. Leki, nie leki, ubrania, które mogłem wrzucić, to wrzuciłem, ale kurde. Jest! Pierwsza gotowa. Ja nie mogę, a ile jeszcze tutaj tego jest? Ja pierdziu.
Zejdzie się. Żeby tak powoli wszystko wyciągać. Chyba że jakoś kurde w torby poukładam i będzie dobrze. Dobra. Teraz ta na pod łóżko. No dobra. Idziemy dalej. No i się trochę tego nazbierało. No ja nie mogę, no. Zobaczcie, ile może się zmieścić w samochodzie ciężarowym, no. Rzeczy. Teraz pytanie, gdzie ja to schowam. Nie no, duży dom gdzieś się znajdzie miejsce, no nie, no ale może być wielki problem. No nic, no nic. Szukam miejsca, wyprowadzam powoli rzeczy, wyciągam w sensie. I działamy dalej. Pierwsze pożegnanie sprzętu. Ach, kurde, już naczepa poszła. Ślizgo jest, kurde, padało wczoraj. O, aż się podniosło. Podnosi się, właśnie. Się pytał, czy się podniosło, czy się nie podniosło. Kurde, dobra. Jeszcze czekam, kurde, no, <laughs> klienta raz by, raczej dzwoniłem do klienta o tego, o Dafa. To mi dopiero przyjedzie za 3 dni. Więc jeszcze u sąsiada sobie stoi. Jeszcze powoli, jeszcze go będę szykować. W większości już jest wypakowany. No naczepa to najmniej, kurde. Tylko przepiąć i już. Fru. No ale co tu się ma zgaić, kurde. Nowka będzie. <laughs> Dobra, wjeżdżam do środka. Moim jeszcze nabytkiem. Znaczy już nie mój, już sprzedany. O Jezu. Póki co jeszcze nie pokazuję środka. Później będzie wysprzątany, wycyckany. Wtedy pokażę. Dobra.
Dzisiaj mamy oddanie DAFa. Yeah! Tak mi się kurde ciężko, nie chciało mi się ogólnie sprzątać. Powiem wam szczerze, że nie chciało mi się patrzeć na to, co jest tutaj. No nie, że jest pusto. Lodówka umyta, puste schowki. Trzeba by zamknąć. Sama puścizna. Zapuszkowany też ucieka. Tutaj też jest pusto. Pusto. Tamte schowki, nie schowki, puste, puste. Jeszcze sprawdźmy. Tu pusto. Tu są papiery. Tu pusto. Znaczy papiery. Książka, apteka, czka i jakieś związane z tym. Z klimą postojową. Tachograf już ściągnięty, karta ściągnięta. Gwizdek bierzemy. No, tu jejko jeszcze została kosmetyka. I kończymy rozdział z DAF-em. No. No cóż, no cóż, no cóż. Fajnie było, miło było, sympatycznie, ale trzeba uciekać. Żeby to nie zabrzmiało źle. Ogólnie mówię, żeby uciekać, iść do przodu, powiedzmy, tak? No, tam jeszcze taki preparat od Bartka miałem. Puh. No będzie nachodzi. Chociaż będzie ładny, ładny zapach, jak wejdzie do samochodu, do środka. Zobaczy. Oceni wszystko. No. Już tak już było z grubsza wyczyszczone. Z płynem, z wodą. A teraz po prostu dla blasku. I jaka mgiełka. Dobrze. Dojdziemy do tamtego etapu. A mój samochodzik już się powoli kończy. Jednak nie koniec lutego, tylko początek marca. Trochę mnie to zdołowało, ale tam czekają za jedną ważną rzeczą. Dla wizerunku. Jeszcze środek się dokończa. No więc będzie gites majonez. Niektórzy powiadają. Ach, lśnisz, panie. W tym blasku światła.
A tutaj to wyczyścić. To wyczyścić. Zobaczcie, jak się błyszczy, co? No. A było matowe. No. To co lubię. Ja lubię na błyszcząco. Po prostu. Po prostu lubię na błyszcząco. Nie satynkę, tylko na błyszczyk. No to jeszcze na podszybie. O. Tutaj wyczyścimy. Wiatr zdjęty. Jeszcze naklejkę trzeba zdjąć. Pana Macieja. I będzie elegancko. Będzie bardzo elegancko. Dobra. Tutaj w sumie nic się nie zmieni, tylko tyle, że będzie błysk. I tyle. Czekać na klienta. Klient około 16 ma być. No. Więc szybko dokończę. Wizerunek. I się żegnamy. No. No już mi wyjeżdża. Ostatnie metry z moim fafikiem. To tylko mu pomacham. <laughs> No i po fafiku. Jak to się mówi, zostałem już z niczym. No cóż. Tak to wyglądało moje wypakowanie się, żegnanie z moim sprzętem. A jak sądzicie, co będzie moim nowym samochodem? Dajcie w komentarzach. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.